Kolejny film i tutaj, jak widać, mam WK-cza. Otóż kupiłem sobie w końcu WK 54 JP plus 3. Na razie są dwa faile na plus 4. No, rozdałem go sobie tak, 40, 0, 3, 22, 0, co bez osłonek daje mi build 44, znaczy z osłonkami daje mi build 44, 38. Dziękuję za już w sumie 51 subskrypcji, bardzo mi miło z tego powodu. No i o czym chciałbym w tym odcinku porozmawiać? Otóż wywnioskowałem z waszych komentarzy, że mojego Sina plus 7 będę ulepszał na plus 9, ale to dopiero kiedy w pierwszej kolejności wbiję WKcza na plus 5 lub 7. No na razie mam problem z wbiciem na plus 4, bo już dwa faile są. Po sinku będę ulepszał Destroyera, prawdopodobnie na plus 5 lub 7. Będę zbierał też sobie na skuter i jednak będę kupywał bryzę, a potem kupię Supi, która też jest bardzo dobra zbrojka na 78 poziom. Kolejną sprawą, którą chciałbym w tym odcinku poruszyć, to jest zarabianie na akcie piątym. Otóż na akcie piątym bardzo ładnie można zrobić, kiedy się tam, no i przy okazji wyekspić sobie level. Na przykład na takim obozie Gardon, gdzie jest pełno tych samurajów, rozbójników i tak dalej, dropią monety. Złote, miedziane i srebrne. Akurat srebrnych nie mam w ekwipunku. Potem za te monety możemy wymieniać na różne ciekawe rzeczy u handlarzy tam. Na przykład jedna miedziana moneta to jest jeden płonący kurczak, który tam przywraca 2,5 HP. 20 to jest bodajże relikt rozpłynięcia, który potem możemy hazardować u archeologa i z takiego reliktu może dropnąć niebieski błyszczący jakiś tam kryształ, który sprzedaje się za 100k u handlarza, lub fioletowy, który chodzi po 20k. Mogą też dropnąć różne talizmany. Ja na przykład mam te trzy talizmany plus jeszcze jeden założony na sobie. Otóż tak. Talizman chmury dodaje 1000 PM, fali zwiększa doświadczenie o 15% przez 3 godziny, czyli to jest właściwie to samo co tarot gwiazda. Talizman błyskawicy celny zwiększono o 100 wszystkich ataków. I teraz mam na sobie talizman ognia, zwiększony atak o 40, co ma się w ataku. Co tam jeszcze? Będę sobie kupywał do tej zbroi, czy sorry, do bryzy. Będę kupował, jak będę miał U6 bryzę, będę kupował ciekawą osłonkę, bo to będzie mi przywracać naturalnie PZ, więc to jest ładny bon. A teraz tutaj mam taką osłonkę na przywracanie PZ i tam na rękę śmierci i na obronę. Zawsze tam coś daje. Przydatne jest. <clears throat> I jeszcze za te monety, na przykład srebrne, to tam wymieniamy na resy, które sprzedajemy po 1 kk ponad, zależy czy tam buty czy rękawiczki, a za złote monety już robimy ekwipunek, który też jest dużo warty, na przykład te łuki na 8-3 jak nam dropną, bo tam różna unikalność ich idzie, więc na przykład jak mamy już U5, to już trochę zarobku jest, albo taki U6. Jeszcze jedna rzecz, ranga nie będę ulepszał, moim zdaniem to jest słabe SP, więc ja go ulepszać nie będę. I niedługo będę też kupował prawdopodobnie CS-a. A to jest kwestia kilku tygodni, bo jednak trzeba trochę tam poczekać z tym zarobkiem. No więc w tym odcinku chcę pozdrowić Adriana, Cośka, Logera, Royalexa, Zająca, Łazika, Avnera, Dokasso, którego ostatnio okradli. Taki gość, Crazy Hunter. Go okradł, a potem się tego wyrzekł, że nie, to nie on i tak dalej. Dustiego, Ghost Paradise'a, Life on Game, Manga, Miotelka, Sorane, SPPWP, Tox, Willa i Szymka. I to właściwie na ten odcinek wszystko. Dziękuję za